Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie kolejnym z serii zagadek kryminalnych i dzisiaj będę mówić o jeszcze jednej sprawie zaginięcia, jednak ta sprawa zdecydowanie różni się od innych jej podobnych. To nie będzie typowe zniknięcie bez śladu, jest tutaj wiele wątków kłamstw, mataczenia i stalkingu. Jeśli chcielibyście więc dowiedzieć się, co przydarzyło się 17-letniej Amy Billig, to zapraszam do oglądania. Amy urodziła się 9 stycznia 1957 roku. Jej rodzicami byli Susan i Ned Billig. Rodzina mieszkała w Coconut Grove, czyli położonej nad zatoką Biscayne, zamożnej dzielnicy Miami na Florydzie w Stanach Zjednoczonych. Bliscy opisywali Amy w samych superlatywach. Była między innymi uzdolniona artystycznie. W wolnym czasie grała na gitarze i flecie, lubiła także czytać i pisać wiersze. W 1974 roku miała 17 lat i w przyszłości planowała zawodowo zająć się aktorstwem. Dziewczyna bardzo często jeździła autostopem, używała tej formy transportu nie tylko podczas dłuższych wakacyjnych wyjazdów, ale także na co dzień. 5 marca 1974 roku zapowiadał się być typowym dniem dla Amy. Około godziny 12 siedemnastolatka wróciła ze szkoły na obiad. Miała w planach pojechać do biura, w którym pracował jej ojciec Ned, żeby pożyczyć od niego pieniądze, a na wieczór zaplanowała spotkanie z przyjaciółmi. Do miejsca pracy ojca chciała dostać się autostopem. Była widziana czekająca na transport przy autostradzie Main Highway w Coconut Grove. Ostatecznie jednak Amy nigdy nie dotarła do biura i przyjaciele również nie widzieli jej później tego dnia. Matka dziewczyny, Susan Billing, od razu wiedziała, że coś naprawdę złego musiało się stać i zaginięcie szybko zostało zgłoszone na policję. W odróżnieniu od większości tego typu przypadków, w których osoby znikają zupełnie bez śladu, w przypadku Amy tych poszlak i tropów było aż zbyt wiele. Napływały w takim tempie, że trudno byłoby się w nich połapać i trudno było odróżnić prawdę od kłamstwa. Między innymi kilka dni po tym, jak Amy ostatni raz była widziana, jej matka Susan otrzymała telefon od dwóch mężczyzn. Ich głosy brzmiały bardzo młodo, ale wiadomość, którą mieli do przekazania, była naprawdę przerażająca. Powiedzieli, że porwali 17-latkę i ją przetrzymują. Za uwolnienie zażądali okupu w wysokości 30 tysięcy dolarów. Susan wiedziała, że jedyne, co może uratować jej córkę, to szybkie działanie, dlatego natychmiast zgłosiła to na policję.
Dzwoniący mężczyźni okazali się być amatorami i śledczym stosunkowo szybko oraz bezproblemowo udało się ustalić ich tożsamość. Byli to dwaj nastoletni bracia bliźniacy, Charles i Larry Glaserowie. Mieli wtedy po 16 lat. Zostali namierzeni i zatrzymani. Rodzina Amy wiązała z akcją ogromne nadzieje. Wydawało się, że w ciągu zaledwie kilku dni uda się ją odnaleźć i będzie mogła bezpiecznie wrócić do domu. Niestety, wynik śledztwa był co najmniej rozczarowujący. Podczas przesłuchania nastolatkowie przyznali, że nigdy nie znali Amy, że o jej sprawie dowiedzieli się z mediów i postanowili wyłudzić pieniądze od zrozpaczonej rodziny. Telefon był więc kompletnym kłamstwem. Para została oskarżona o próbę wymuszenia, ale ze względu na młody wiek nie mogli dostać dotkliwej kary. Wydaje się, że był to tylko okrutny wybryk dzieciaków, jednak trzeba spojrzeć na tę sytuację z perspektywy rodziny. Dostali tak ogromną nadzieję, która nagle w ciągu ułamku sekundy została im odebrana. Niedługo po zniknięciu należący do Amy aparat fotograficzny został znaleziony przy wyjeździe z miasta Wildwood w hrabstwie Sumter na autostradzie Florida's Turnpike. Aparat został dostarczony na policję przez mężczyznę, który z mediów dowiedział się o zaginięciu. Nie było wiadomo, czy Amy miała ze sobą aparat, gdy zniknęła, czy może zgubiła go wcześniej. Wywołano znajdujące się na nim zdjęcia z nadzieją, że dostarczą jakichś wskazówek, ale niestety wszystkie fotografie zostały wykonane znacznie wcześniej i i tak zdecydowana większość z nich była prześwietlona i nic nie było na nich widać. Przed swoim zniknięciem Amy prowadziła pamiętnik. Notes został znaleziony podczas przeszukania jej pokoju i w nim można było znaleźć wiele ciekawych, choć nie wiadomo czy istotnych dla sprawy informacji na temat jej życia i wewnętrznych rozterek. Śledczych najbardziej zainteresował wpis, w którym 17-latka rozważała ucieczkę do Ameryki Południowej z mężczyzną, którego nazywała Hank. Na tym jednak etapie śledztwa nic nie można było zrobić z tą informacją, ponieważ nikt ze znajomych ani rodziny dziewczyny nie kojarzył nikogo o tym imieniu. Policja prowadziła intensywnie dochodzenie, jednak Susan Billig miała wrażenie, że sprawa jej córki nie jest traktowana wystarczająco poważnie. Amy była znana jako wolny duch. Nie trzymała się określonego planu i często zmieniała zdanie. Z tego właśnie powodu dla osób, które nie znały jej osobiście, sprawiała wrażenie kogoś, kto byłby w stanie po prostu zniknąć na kilka dni, a nawet tygodni bez słowa. Podróżowała autostopem, więc nie miała ograniczeń co do tego, gdzie może wyjechać i nie potrzebowała także wielu środków, żeby znaleźć się i pomieszkać przez pewien czas w nowym miejscu.
Najbliższa rodzina była jednak pewna, że skoro Amy zobowiązała się do spotkania z ojcem, a później umówiła się ze znajomymi, to nie zniknęłaby tak po prostu zupełnie bez słowa. Czuli, że to zniknięcie nie może być przypadkowe i musiało wydarzyć się coś naprawdę złego. Susan postanowiła wziąć poszukiwania swojej 17-letniej córki we własne ręce i zaapelowała do każdego, kto może mieć informacje na temat tego, gdzie przebywa Amy, żeby zgłaszał się bezpośrednio do niej, a nie na komisariat. I w ciągu kolejnych kilku dni kobieta otrzymała kilka zgłoszeń i razem tworzyły one bardzo niepokojący obraz tego, co mogło się stać. Częstym, powtarzającym się motywem był udział w zniknięciu członków motocyklowego gangu. Tak się składa, że akurat na początku marca 1974 roku dwa duże motocyklowe gangi zjechały się do miasta Daytona Beach na Florydzie, aby wziąć udział w corocznym wydarzeniu o nazwie Bike Week. Jedna z tych grup nazywała się Outlaws Motorcycle Club, w skrócie po prostu Outlaws, czyli wyjęci spod prawa, a druga Pagans Motorcycle Club lub The Pagans, Poganie. Ten drugi założony został w 1959 roku w stanie Maryland. Członkowie obu tych grup byli znani z różnego rodzaju przestępczej działalności. Nieco ponad tydzień po zniknięciu córki, 16 marca 1974 roku, Susan otrzymała telefon od osoby twierdzącej, że Amy została zabrana autostopem, a teraz razem z jeszcze jedną dziewczyną jest przetrzymywana wbrew swojej woli przez członków gangu Outlaws. Wiarygodności temu zgłoszeniu dodawał fakt, że dzwoniący nie był zainteresowany odebraniem nagrody, która była oferowana za informację w sprawie Amy. Była to nagroda w wysokości $1000, która w latach 70. miała pięciokrotnie większą wartość niż obecnie. Dodatkowo dzwoniący wspomniał, że Amy można spotkać w barze Oasis Bar w mieście Fort Lauderdale na Florydzie. Podobno bywała tam w towarzystwie kilku bardzo niebezpiecznych motocyklistów. Trop wydawał się obiecujący, ale nie doprowadził do odnalezienia dziewczyny. Przyjaciel rodziny Bilyk, który miał kontakty z członkami gangu Outlaws, zorganizował spotkanie rodziców, czyli Susan i Neda, z dwoma członkami grupy. Podczas rozmowy mężczyźni podkreślili, że sami nigdy nie spotkali Amy, ale że w przeszłości zdarzały się takie przypadki, że członkowie gangu porywali młode kobiety i sprzedawali je. Mężczyźni obiecali, że popytają w towarzystwie o Amy, ale ostatecznie nie byli w stanie dostarczyć żadnych nowych, pomocnych informacji.
Jakiś czas później Susan otrzymała kolejny telefon, tym razem od kierownika sklepu spożywczego, który powiedział, że kilkukrotnie widział dziewczynę pasującą do opisu Amy w towarzystwie dwóch motocyklistów. Wspomniał również, że dziewczyna za każdym razem kupowała wegetariańską zupę jarzynową. Był to istotny szczegół, ponieważ Amy była zagorzałą wegetarianką. Nie udało się jednak dowiedzieć więcej i nie ma pewności, czy to rzeczywiście była poszukiwana. Informacje napływające do Susan bardzo często były skrajnie sprzeczne. Część z nich była pozytywna i napawała nadzieją, że dziewczyna niedługo może się odnaleźć, a część była dołująca. Te osoby twierdziły, że myślą, że dziewczynie mogła stać się krzywda. Wszystko to było jednak oparte na domysłach. Najbardziej wiarygodne wydawały się zgłoszenia od osób mówiących, że spotkały Amy i z nią rozmawiały. Na podstawie tych dostarczonych informacji można wnioskować, że jeśli to była Amy, a nie ktoś do niej podobny, to dziewczyna posługiwała się kilkoma pseudonimami. Albo Mute, albo Sunshine, Little Bits, albo Mellow Cheryl. Trzeba jednak jeszcze raz zaznaczyć, że dziewczyna, o której mówili potencjalni świadkowie, to mogła nie być Amy, ponieważ ta nie miała żadnych widocznych znaków szczególnych, dlatego to nie jest wykluczone, że została z kimś pomylona. Amy miała brązowe włosy i oczy, mierzyła 165 cm wzrostu i ważyła około 50 kg. W dniu zniknięcia miała na sobie krótką dżinsową spódniczkę i korkowe sandały na koturnie. Jej cechami szczególnymi była 5-centymetrowa blizna po operacji wyrostka robaczkowego. Możliwe, że miała tatuaże i bliscy zwracali uwagę na jej charakterystyczny, szybki i energiczny chód. 9 stycznia 1976 roku motocyklista imieniem Dave skontaktował się z Susan po zobaczeniu zdjęcia Amy w gazecie i stwierdził, że kiedyś był jej właścicielem. Do rozmowy z matką doszło w jego mieszkaniu i później kobieta relacjonowała, że mężczyzna cały czas wydawał się bardzo spięty i zdenerwowany, podobno obawiał się, że zostanie zatrzymany przez policję. Gdy kobieta pokazała mu wyraźniejsze zdjęcie córki, stwierdził, że nie ma wątpliwości, że to właśnie ją znał. Dodał także, że była bardzo nieśmiała i cicha, zachowywała się wręcz, jakby była niema. I co ciekawe, to nie był pierwszy raz, kiedy w ten sposób opisano Amy przez osoby, które twierdziły, że znały ją po tym, gdy zaginęła. Dave wspomniał również o ukrytej bliźnie, o której Susan bez wątpienia nigdy nie mówiła publicznie. To tylko utwierdziło ją w przekonaniu, że to mogła rzeczywiście być jej córka.
Dave nie miał już kontaktu z nastolatką, ale po kilku tygodniach ponownie skontaktował się z Susan i powiedział, że Amy najprawdopodobniej przebywa w mieście Tulsa w stanie Oklahoma, ponad 2300 km od Miami. Matka bez wahania tam pojechała, ale niestety nie udało jej się odnaleźć tam córki. Mijały kolejne lata, a policja nie była bliżej rozwikłania tej zagadki. 5 lat po zniknięciu dziewczyny, pod koniec lat 70. z Susan skontaktował się mężczyzna imieniem Paul Branch. Paul twierdził, że jest członkiem grupy motocyklowej The Pagans i że wie, że jej córka żyje, ale że jest przetrzymywana przez innych członków jego gangu. Nie był w stanie jednak podać żadnych dodatkowych informacji. Policja natychmiast została powiadomiona, ale ze względu na brak dodatkowych szczegółów nie można było ich namierzyć, zwłaszcza że grupy motocyklowe bardzo często się przemieszczają i nie mają żadnej jednej stałej siedziby czy bazy. Po wielu rozmowach z kilkoma byłymi członkami tej grupy, Susan dotarła do Seattle w stanie Washington, gdzie odwiedziła wszystkie znane bary i kluby, w których bywali członkowie gangów. Wśród nich było sporo klubów go-go, w których podobno członkowie kazali pracować swoim dziewczynom. Tak określali kobiety u swojego boku, z których część stała się nimi z własnej woli, a część wręcz przeciwnie. Istniało podejrzenie, że Amy mogła zostać porwana właśnie w tym celu. W jednym z klubów Susan dowiedziała się, że rzeczywiście pracowała tam dziewczyna idealnie pasująca do opisu jej córki i posługiwała się pseudonimem Willow. Kobietę udało się namierzyć, ale okazało się, że to nie jest poszukiwana Amy. Po tym sprawa ucichła na wiele lat. Nowe wieści pojawiły się dopiero prawie 20 lat później. Paul Branch zmarł pod koniec lat 90. i niedługo później jego żona skontaktowała się z matką zaginionej dziewczyny. Wdowa po Branchu powiedziała, że na łożu śmierci mąż wyznał prawdę i powiedział, że skłamał co do tego, co działo się z Amy, że jest cała i zdrowa i przebywa w towarzystwie motocyklistów. Przekazał swojej żonie sekret, który miała powiedzieć bezpośrednio Susan Billig. Była to prawda na temat tego, co wydarzyło się 5 marca 1974 roku. Podobno mężczyzna powiedział, że wtedy Amy była na imprezie organizowanej przez pogan na Florydzie. Noc jednak skończyła się tragicznie, ponieważ dziewczyna przedawkowała. Gdy członkowie gangu zorientowali się, co się stało, zabrali ją do Parku Narodowego Everglades, położonego w południowej części stanu Floryda, i tam rzucili aligatorom. Wcześniej wspomniałam o aparacie Amy znalezionym w pobliżu miejscowości Wildwood. To miejsce znajdowało się na trasie, którą motocykliści musieliby pokonać, jadąc na północ, tak jak opisał to Paul Branch. Ale może był to zwykły zbieg okoliczności. Na pewno sam ten fakt nie może być traktowany jako dowód w sprawie.
Zdaniem policji wdowa kłamała. Tak naprawdę nie było żadnych nowych faktów, które przekazał jej mąż. Kobieta mogła zrobić to, aby finansowo skorzystać na głośnych poszukiwaniach Amy. Rzeczywiście, jej spotkanie z Susan zostało nagrane w ramach filmu dokumentalnego i wdowa udzieliła również kilku dodatkowych wywiadów. Niezależnie od tego, jak było, sprawa pozostawała nierozwiązana. Mówiąc o historii Amy, nie można nie wspomnieć o jednym z najbardziej charakterystycznych elementów tej sprawy, czyli o stalkerze. Przez ponad 2 dekady matka zaginionej była nękana napastliwymi telefonami od mężczyzny twierdzącego, że Amy została porwana przez członków organizacji zajmującej się handlem ludźmi. Początkowo brzmiało to jak zwykłe zgłoszenie, które kobieta przekazała policji. Nie mogła wiedzieć, że przerodzi się to w trwający 21 lat koszmar. Od 1974 do 1995 roku mężczyzna pozostawał anonimowy i nieuchwytny. Telefony przychodziły regularnie, ale policja nie była w stanie go namierzyć, ponieważ korzystał z budek telefonicznych. Musiało minąć mnóstwo czasu, ale w końcu popełnił błąd i użył swojego telefonu komórkowego. Dzięki temu śledczy uzyskali informacje o jego lokalizacji i poznali nazwisko. Okazało się, że stalker nazywał się Henry Johnson Blair i pracował dla Departamentu Celnego Stanów Zjednoczonych. Został przesłuchany i zapytany, dlaczego przez ponad 20 lat nękał kobietę zmagającą się z utratą kochanej córki. Blair powiedział wtedy, że jest alkoholikiem i ma zaburzenia obsesyjno-kompulsywne, które spowodowały, że nie był w stanie nad tym panować. Potwierdził podejrzenia śledczych, że nie znał Amy i nie wiedział nic więcej o jej zniknięciu. Za swoje czyny Henry Blair został skazany na 2 lata pozbawienia wolności i teraz jest już wolnym człowiekiem. Susan Billig w ramach zadośćuczynienia za nękanie otrzymała 5 milionów dolarów. Wcześniej wspomniałam o pamiętniku Amy, w którym napisała, że planuje uciec do Ameryki Południowej z mężczyzną o imieniu Hank. Tak się składa, że Henry Blair miał ksywkę. Jego znajomi nazywali go właśnie Hank. Dodatkowo w 1974 roku jeździł białą furgonetką, a właśnie taki samochód, zgadzał się kolor oraz model, bardzo często przewijał się na zdjęciach wywołanych z aparatu Amy. Jeszcze większym zbiegiem okoliczności wydawało się to, że w połowie lat 70. mężczyzna otrzymał z pracy propozycję wyjazdu do Ameryki Południowej. Mimo że tak wiele się zgadzało, Blairowi nie zostały postawione dodatkowe zarzuty w związku ze sprawą Amy. Brakowało dowodów na to, że ma coś wspólnego ze zniknięciem dziewczyny. Sam trzymał się swojego zdania, że nigdy jej nie spotkał.
Na początku lat 90. ojciec Amy zmarł, nigdy nie dowiadując się, co stało się z jego córką. W 1998 roku sprawa Amy została przedstawiona w programie z serii Raporty Śledcze przez stację A&E Network. W tym programie przedstawione zostały m.in. wszystkie podejmowane przez lata starania przez Susan oraz nagranie jej rozmów z wdową po Paulu Branchu. W 2001 roku Susan wraz z Gregiem Anapu wydała książkę upamiętniającą córkę, w której zawarła informacje o sprawie i poszukiwaniach ze swojej perspektywy. Książka nosi tytuł Without a Trace: The Disappearance of Amy Billig, A Mother's Search for Justice, czyli bez śladu, zaginięcie Amy Billig, matka szuka sprawiedliwości. Susan zmarła w 2005 roku w wieku 80 lat. Sprawa Amy do dziś pozostaje nierozwiązana. Jeśli dziewczyna żyje, ma obecnie 63 lata. I to jest już koniec dzisiejszego filmu. Jestem bardzo ciekawa, jakie są Wasze odczucia na ten temat. Czy któraś z wymienionych przeze mnie teorii, mówiących o tym, że Amy uciekła z własnej woli, albo to, że została porwana przez gang motocyklowy, albo przez handlarzy ludźmi, wydaje Wam się najbardziej prawdopodobna, a może przyszła Wam do głowy jakaś zupełnie inna, nowa. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, jak również jeśli macie propozycje, o jakich innych sprawach mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!